Woohoo! Welcome to the jungle, my friend! <laughs> Ała! Kurwa moje pole! Widzowie, lecimy kurde z temacikiem, także pozdro 600, losujemy 16 zł w dzisiejszym filmie, także let's go! Wygrywa 16 zł. Keshi CS, super odcinek, super jesteś ty chłopaku, mój mordeczko, kurde, fajnie, elegancko, piszcie komentarzyki, łapki w górę i jedziemy z tematem.
Zadupiaj tu na górę i rusz!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonusa z 35%.
No teraz co? Siema widzowie, siema, siema, o tej porze każdy 7 Daysa dostać może, witam serdecznie. Widzowie, kurde, lecimy z temacikiem, casehug dzisiaj nagrywany i mamy fajne nowe skrzynki, więc lecimy dzisiaj złoto 80 do kosy, let's go to the fucking moon. Stóweczka na dzisiejszy film przeznaczona, zobaczymy, czy te skrzynki nam oddadzą. Są nowe, jakieś tutaj ex gościu Revenge, więc fajnie by było, kurde faja normalnie wziąć udział w takim <laughs> evenciku, wiesz co chodzi. Mordziaty. Dobra, zapraszam was na konkurs, od razu mówię, bo tu się jeden już zakończył. On chyba był aktywny. Flea Fox wygrał se normalnie, o, elegancko tutaj, zobacz gościu majnowy. Także tak to wyglądało, a tutaj mam M4 za 15 zł, minimalne doładowanie do wygrania, także fajna M4. Jak się skończy ten konkurs, to będzie robić kolejny. Itp. Itd. Więc lecimy, ciśniemy i się nawet nie zatrzymujemy, bo Boże. Dobra, to co? Let's go to the fucking moon. Let's go to the fucking moon. Kod xtony wiadomo, musi być użyty. Co tam dzisiaj jest? Wtoreczek elegancki, wtoreczek elegancki. Nocka czeka mnie zaraz, będę musiał jechać. Hehehe, XD. Chujowo trochę, ale no życie, życie, życie jest w Madrycie takie. Jak będziecie subować, lajkować, to może będę mógł mniej chodzić do pracy. Oczywiście, że nie. Kurwa, trzeba zapierdalać gościu. Dobra, złoto 80. Czoczomania, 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 pokaż mi swojego ciulasa. Czoczomania tutaj nie oddała, niestety. W ogóle jaki fajny jest ten, 0,01% szans. Więc w sumie sporo, 0,06. No kurde, czoczomania. Musisz tutaj pokazać, kurde, bracie. Uuu, czoczomania, czoczomania. To kurwa, czoczomania, czoczomania. Kinder jajko, gościu, będzie otwierane. Let's go to the fucking moon. MP7 Psyker Kuz, gościu, 340. To dobre, dobre, dobre. Elegancki skin. Tutaj te maki to trochę tak średniawo bym powiedział, ale nie jest źle, nie ma tragedii. Lecimy, otwieramy dalej i się bawimy. O, o, gościu. Ale zarobas, ale zarobas, mordo.
Co mamy dalej? Zombie ofensywna, normalnie tutaj zabaweczka. Widzowie, w szoku byłem, jak to żem widział. Ale fajne rzeczy tutaj wjeżdżają na rejon. Fajnie, że są te royale dodane do skrzynek. To mnie się podoba bardzo. Bardzo mnie się to podoba. A wam się podoba czy nie? Dawajcie znać w komentarzu. Bo tego kurna, co go mogę być zajebany trochę, bo wstałem dopiero na siłce, byłem, nogi robiłem, wiesz co chodzi, mordo. O, niestety, boli dupa, boli dupa. Przysiady dzisiaj uczyłem ziomeczka przysiady robić. Także kurde, ze sztangą, także z małym ciężarem, no bo go uczyłem, ale coś tam siadło na te nogi, bo człowiek nie robił przysiadu na butle chyba z 1000 lat już. No, więc coś tam kurde czuć, a tu jeszcze robota, tu jeszcze robota. No, więc wstałem dopiero, bo wiadomo, Kimka regenerująca musiała wjechać na rejon po siłce. Ja dużo śpię. I dużo robię, ale też dużo śpię. Bo lubię spać, gościu. Dobra. P250 X-Ray. No nie, no coś tak daje i nie daje. Dobra, lecimy na Case Battle'a. Zobaczymy, co tu Case Battle powiedzą nam, kurde, na rejonie. Dodamy sobie. <laughs> A można Jokera go dać? Uuu, jest jeszcze opcja Joker. <laughs> Pytanie. Dobra, będziemy sobie dawać po 6, 7, bo są szczęśliwe liczby na 3 osoby. Underdog. Underdog na 3 osoby. Taka bitewka. Zobaczymy, czy dołączy jakiś szefitos do nas. Ile jest osób online na stronie? Dawaj, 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 tu szybko, kurwa, dawaj tego licznika. Zrobili licznik, byłoby git, gościu. A tak to nie wiadomo, co jest grane, kurde. A idź w pizdu z tymi waszymi licznikami. Dobra, lecimy dalej. Bot fine, bot isamu. Let's go, let's go, let's go to the moon. Szanse są równe. O nie, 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 kolega Milusiński leci tutaj. Na razie chyba... Oj, Tony, Tony, co ty trafiasz, byku? Bez takich rzeczy, mordzia ty. Mordzia ty, bot isamu zaraz będzie wygrywał. No kurwa, za dwójeczkę mi daje skiny. Ja pierdolę. Ja pierdolę, no cały czas to co, zacięła się płyta, gościu? Pakuj walizę, mordo. No dychę ma Tony. Pojebana akcja w chuj. No i przejebaliśmy. Kurwa, zacięta płyta cały czas, kurwa, te. A pierdolę, jakieś kurwa tutaj, gościu. Utwórz podobną bitwę. Dodamy sobie jedną skrzynkę. Jeszcze raz underdoga zrobimy. Czym co z tego wyjdzie. Teraz nitro i fajne, gościu. Dymy.
Zobaczmy. Na razie Tony na prowadzeniu w pierwszej skrzynce. Tony na prowadzeniu. Proszę państwa, co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo? Ojojoj, ojojoj. Uwaga, 72 grosze. Dobrze, Tony tutaj ciśnie. 4,83,50. Lecicie, lecicie, bociki, kurde. Złoty 90. Tony, zjebałeś kurwa akcję teraz. Mordo. Znowu ten Szymczok, kurwa, za 2 złote. Na chuj mi to, gościu. Na chuj mnie ten kaktus. No i teraz Digla za 2 złote. Ty kurwa gnoju. Pierdol się chuju stary. Ożeż ty kurwa. Ja pierdolę. Pojebana akcja, no. Tak nie może być. Przegrywamy siano, mordo. Bo napierdolę tych skrzynek oporową ilość i się wkurwię zaraz, nie? Zaraz się wkurwię. Nie, walimy kurwa fula. Gdzie tam jest? Ile tu możemy tych skrzynek dać? Mamy kurde siana za 40 zeta, koszt bitwy, a my mamy kurde 67. Napierdolę tych skrzynek oporową ilość. 60 kurwa tego. Normalnie. 37 skrzynek. Klasikos, klasyczny, 4 osoby, żeby fajnie się oglądało, <laughs> jedziemy z tematem, widzowie. Full it, kurwa, full it. Wjeżdża full it. Klasikos wrzucone. O, Klasikos i Tony zamiast kurwa Szymczoka to trafia jakieś chujostwo. Ja pierdolę, nie no, żal. Żal dupę ściska, mordo. Dobra, dawaj te Szymczoki. Zacięta płyta i jedziemy dalej, gościu. O, coś tam, coś tam lepiej dla Tonego Malinowego. Tony Malinowy, dobrze, trafiasz skinki eleganckie. Tony zaraz na prowadzeniu będzie. No, chyba. Chyba, gościu. No tutaj ciężkawo, ciężkawo widzę wjeżdża. Dobrze, Szymczok wjechał na rejon, ale dla Jorgo też. Lecimy jak burza. Lecimy jak burza. Tony chyba na prowadzeniu, nie wierzę, pierwszy raz. Szok. Tony, co trafia. Złoty 92, 15 zeta, jedziemy z tymi botami. Dobrze, Szymczok za 2 złote, let's go. Ale kurde, skinki normalnie wjeżdżają na rejon. Ej, Jorgo, co trafił, frajerze bity. Jorgo, ty frajerze bity. Muszę go gonić, muszę go gonić, chama. Dobrze, teraz chyba Tony wyjdzie na prowadzenie. Tony na prowadzeniu, ja pierdzielę, szok. Zgarniemy tą bitwę i będzie, kurde, sianko, czy nie? Jak myślicie, widzowie? Jeszcze dużo skrzynek przed nami, jeszcze ponad połowa. Ale nakurwiłem tych skrzynek, ale dym, ale dym. Ja pierdzielę, no nie mam dzisiaj siły coś, kurde. Nie mam dzisiaj coś siły pajacować, widzowie. Czasem tak jest, czasem tak jest, ale fajnie jakbyśmy bitwę wygrali, byłoby git. Dobra, Tony się nie poddaje, trafia kurde skinki. Lecą, zacięła się płyta, Tony trafia cały czas Desert Eagle Blue Play, Blue Play, Play, Play.
Dobra, jedziemy. Jedziemy z tymi botami, kurna. Kurde, ten isamu się tutaj... Wszystkie boty blisko, wszystkie boty blisko. Tony 2 złote, dobrze. Dobrze, kurczaczki. Ty, ale nie ma żadnego, ani jednego royala. Ani jednego royala nie trafiliśmy. Szok normalnie, niedowierzanie. 2 złote. Ty, troll jebany wyszedł na prowadzenie. Co on odpierdala? Nie podoba mnie się to, że troll takie rzeczy trafia. Tony, 4 dychy. Tony 4 dychy ma. Ale ładnie oddają chyba skrzynki, nie? Fajnie się zwraca. W takiej dużej bitwie. 2 złote. Kurwa, trollu jebany. Nie no kurde bela. Jeszcze 8 skrzynek przed nami, a troll idzie na prowadzenie. No nie, no nie podoba mi się to, widzowie. Tak nie może być. Jeszcze isamu mnie przebił. Co za kurda ciulasy. No zobaczymy, wygramy albo przegramy, jak to mówią. No teraz stronę trochę tutaj trafił, kurde, skinkiem, fajnie. 5 dyszek, blisko każdy jest, to jest najgorsze, że każdy jest blisko, kurde. No isamu wyszedł na prowadzenie, no fuck you man. Dobra, szymczok dla Tony'ego, dobrze jest. Jeszcze ze 2 szymczoki dla Tony'ego i będzie git. Kuźwa. Ostatnia skrzynka, na razie jesteśmy na prowadzeniu. Nie wiem, kto to wygra. Tony! Jest, mamy to, panowie! Mamy to, no, fajna sumka się uzbierała. Także zajebiście, zajebiście, kurczę bela, zajebiście, piękności. Nie będę was męczył już, kurde, nie będę was już męczył z filmem, więc spoko, nie? Mamy fajną sumkę. Udało się ich pokonać w dużej bitwie. Także pozdro 600, będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Dzisiaj się tak kosy nie do końca udało zrobić, ale w następnym odcinku spróbujemy. Pozdro, trzymajcie się, ramy.
Jebać policję, jebać, jebać policję, jebać policję, jebać, jebać policję, jebać policję, jebać, jebać policję.